Panie i panowie, witamy na pokładzie lotu Be Amazed. Dziś wznosimy się w przestworza, a ja podzielę się z wami kilkoma mało znanymi, szokującymi faktami na temat wszystkiego, co związane z lotnictwem. Od prawdy o złym jedzeniu w liniach lotniczych po to, jak wybór najbezpieczniejszego miejsca może uratować ci życie, oto niektóre z najbardziej szalonych sekretów dotyczących lotów, o których pasażerowie nigdy nie są informowani. Jeśli obejrzałeś aś film do tego momentu, wstaw w komentarzach emoji samolotu. Przygotuj się do boarding. Boarding to jedna z najbardziej stresujących części podróży samolotem. Wszyscy to znamy. Przechodzisz przez kontrolę bezpieczeństwa, w końcu docierasz do bramki, tylko po to, by zobaczyć ogromną kolejkę pasażerów czekających na wejście na twój lot. Co większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, to że tak naprawdę nie ma sensu spieszyć się, aby dołączyć do kolejki, ponieważ większość linii lotniczych przypisała pasażerom konkretne miejsca. Chociaż niektóre linie lotnicze wolą wzywać pasażerów w grupach do boardingu, niekoniecznie musisz trzymać się tej zasady. Wchodzenie na pokład jako ostatni to najłatwiejszy sposób na zminimalizowanie czasu spędzonego na czekaniu na pokładzie. Więc zakładając, że twoja torba podręczna nie jest zbyt duża i trudna do zmieszczenia w schowku, tak naprawdę nie ma sensu stać w kolejce, czekając na miejsce, które już ma twoje imię. Wchodząc na pokład trochę później, zmniejszysz również liczbę osób zagracających strefę bramki i mostek, co przyspieszy ogólny proces. Podczas oczekiwania, dlaczego by nie rzucić okiem na swój bilet boardingowy? Sześciocyfrowy alfanumeryczny kod, który pojawia się na większości biletów, nazywa się Passenger Name Record, P N R, a jego celem jest identyfikacja poszczególnych pasażerów. Tylko na wypadek, gdyby było więcej niż jeden pasażer o tym samym imieniu, ten kod jest zapisywany w bazie danych systemów rezerwacji komputerowych, które zawierają itineraria lotów dla każdego pasażera. Może ujawniać wiele informacji na twój temat, w tym twoją datę urodzenia i dane kontaktowe. To jedna z głównych przyczyn, dla których nigdy nie powinieneś wyrzucać swojego biletu boardingowego do publicznego kosza na śmieci. Oprócz innych rzeczy, baza danych, do której ten kod się odnosi, zawiera informacje o kartach kredytowych, szczegóły paszportowe, a także adresy I P, jeśli bilet został zakupiony online.
Jeśli kod związany ze wszystkimi twoimi danymi osobowymi wydaje się przerażający, miejmy nadzieję, że nigdy nie znajdziesz kolejnego kodu na swoim bilecie boardingowym. Pasażerowie, którzy znajdą kod cztery S, mogą spodziewać się dodatkowych kontroli bezpieczeństwa. Dlaczego? Otóż jest to skrót od Secondary Security Screening Selection, a ten kod jest dodawany do biletów pasażerów, których linie lotnicze uznają za podejrzanych. Jak wszyscy wiemy, lotniska traktują bezpieczeństwo bardzo poważnie i niektóre rzeczy, które mogą wydawać się całkowicie niewinne, dla pracowników linii lotniczych są widziane jako podejrzane. Ostatnie momenty zakupu, bilety w jedną stronę czy płacenie gotówką mogą budzić wątpliwości wśród pracowników strefy bezpieczeństwa. Więc staraj się nie panikować, jeśli zobaczysz ten kod na swoim bilecie boardingowym, o ile nie masz nic do ukrycia. Rozwiązania godne uwagi. Samoloty to dość ciężkie kawałki maszynerii. Trudno uwierzyć, że przeciętny pasażerski samolot ma maksymalną masę startową wynoszącą około sto siedemdziesiąt pięć funtów, co obejmuje dziewięćdziesiąt tysięcy funtów paliwa oraz czterdzieści pięć tysięcy funtów pasażerów, załogi i ładunku. Pomimo ich rozmiaru, samoloty napotykają pewne problemy w powietrzu, często z powodu innych rzeczy, które utrzymują się tam na wysokości. Nie trzeba dodawać, że kolizje między samolotami a ptakami rzadko kończą się dobrze. Dla ptaka oczywiście, ale mogą również spowodować pewne uszkodzenia samolotu, gdy uderzą w niego z dużą prędkością. Jak widać tutaj, z samolotem Turkish Airlines, który zderzył się z ptakiem w dwa tysiące piętnastym roku, na szczęście pasażerowie byli w porządku, ale ptak nie. Co roku w U S A występuje ponad trzynaście tysięcy przypadków kolizji samolotów z ptakami, czasami wystarczająco poważnych, by uszkodzić silniki samolotów. A jak można sobie wyobrazić, ściany i ogrodzenia nie są zbyt efektywne w zapobieganiu ptakom w pobliżu pasów startowych samolotów. Dlatego lotniska muszą być kreatywne, aby zapobiegać wypadkom związanym z ptakami. Jedną z metod stosowanych na lotnisku Virginia's Reagan National jest wystrzeliwanie pustych pocisków z działa, aby ostrzec ptasie przyjaciół przed lotniskiem, podczas gdy inne lotniska czynią swoje otoczenie mniej przyjaznym dla ptaków, zapełniając stawy i zastępując trawę żwirem. Z kolei lotnisko w Salt Lake City zmniejsza problem skrzydlatych intruzów, używając świń do poszukiwania i zjadania jaj mew.
Inne lotniska, takie jak lotnisko Lourdes-Tarbes-Pyrénées we Francji, uruchamiają ekrany L E D z dużymi oczami, aby przestraszyć drapieżne ptaki, działając jako rodzaj lotniczego stracha na wróble. Ale to nie tylko ptaki, które martwią lotniska. Ekstremalne warunki pogodowe nie są czymś, co można odstraszyć brudnym spojrzeniem. Burze gradowe to jedne z najniebezpieczniejszych warunków pogodowych dla, dla, dla samolotu i mogą spowodować dość poważne uszkodzenia. Dziób tego odrzutowca bardzo ucierpiał od gradzin, które miały wielkość piłek golfowych. Po przelocie przez burzę gradową szyby były na tyle uszkodzone, że piloci musieli lądować praktycznie na niby. Na szczęście nikt nie ucierpiał, poza portfelem linii lotniczych, które musiały pokryć koszty napraw. Burze gradowe to jedno, ale niektórzy nerwowi podróżnicy również obawiają się możliwości uderzenia pioruna w samolot. Chociaż może to wydawać się mało prawdopodobne, szacuje się, że każdy samolot w amerykańskiej flocie komercyjnej jest uderzany przez piorun przynajmniej raz w roku. Choć może to brzmieć przerażająco, w rzeczywistości nie jest tak niebezpieczne, jak myślisz. Zanim samolot wejdzie w służbę, podlega symulacjom uderzeń pioruniem, które testują jego przewodność. To zapewnia, że piorun może przemieszczać się nieprzerwanie przez zewnętrzną powłokę samolotu i wrócić z powrotem do nieba przez końcowe części, takie jak dziób lub końcówka skrzydła, zostawiając wnętrze samolotu całkowicie nienaruszonym, z wyjątkiem zepsutego paru majtek. Podczas korzystania z toalety w samolocie, kiedykolwiek zastanawiałeś się, dokąd właściwie odprowadzają twoje odpady? Wbrew popularnym mitom, toalety w samolotach nie mogą być opróżniane w niebo, ale oczywiście zdarzają się wypadki. Gdy naciśniesz przycisk w toalecie samolotowej, silne ssanie pociąga odpady przy użyciu tylko niewielkiej ilości wody, aby zaoszczędzić wagę i miejsce w samolocie. Zawartość trafia do dużego zbiornika wypełnionego środkiem dezynfekującym. Po zakończeniu lotu mieszanka jest spuszczana do pojazdu tankującego na lotnisku. Jednak ten zamrożony kawałek zmielonego odpadku, który widzisz tutaj, składa się z godnego uśmierzenia koktajlu ludzkich odpadków oraz niebieskiego środka dezynfekującego, które zostały znalezione na poziomie gruntu po upadku z samolotu w dwa tysiące siedemnastym roku. Odnotowano co najmniej dwadzieścia siedem incydentów z meteorytami niebieskiego lodu tego typu w Stanach Zjednoczonych w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące trzy, w tym incydentów, gdzie niebieski lód przechodził przez dachy pod ścieżkami lądowania na lotniskach.
Choć nie ma mechanizmu, który pozwoliłby pilotom lub stewardom na wykonanie jakichkolwiek występków związanych z niebieskim odpadkiem, przypadkowe wycieki mogą czasami wystąpić z septycznego zbiornika samolotu. Więc jeśli kiedykolwiek znajdziesz dużą bryłę niebieskiego lodu w swoim ogrodzie, uwierz, że to nie jest jagodowy lód na patyku. Nie chcę wymieniać wszystkich tajemnic związanych z toaletami w przestworzach, ale z pewnością nie domyślasz się, że istnieje tajny sposób, aby odblokować toaletę w samolocie z zewnątrz. Następnym razem, gdy dziecko utknie w toalecie w samolocie, lub jeśli punkty, by być wyrzuconym z samolotu, mogą ci przyjść do głowy, łatwo ją odblokować z zewnątrz przy użyciu tylko jednego palca. Zewnętrzne zamki większości toalet w kabinach są ukryte za metalowym znakiem toaletowym, takim jak ten, który jest dostępny dla stewardess w przypadku sytuacji awaryjnej. Aby otworzyć drzwi, po prostu unieś znak toalety, przesuwając pokrętło do pozycji odblokowanej, a następnie zrób ucieczkę, zanim stewardzi cię złapią za twoje przewinienia. Przechodząc do tematu, wszyscy wiedzą, że jedzenie w samolotach jest notoriously awful. Ale czy kiedykolwiek przystanąłeś, aby zastanowić się dlaczego? Jak to jest z jedzeniem w samolocie? Posiłki serwowane w samolotach są zazwyczaj przygotowywane na ziemi przez zakłady cateringowe blisko lotniska i są przygotowywane zwykle od dwunastu do siedemdziesięciu dwóch godzin przed planowanym lotem. Wbrew powszechnemu przekonaniu, większość posiłków w samolotach nie jest mrożona. Są one raczej schładzane w rozbiciu i transportowane do samolotu, aby załoga mogła je podgrzać i serwować na pokładzie. Niektóre luksusowe linie lotnicze mają nawet swoich własnych kucharzy i kuchnie na pokładzie niektórych lotów Etihad Airways. To wszystko, a mimo to jedzenie w powietrzu nigdy nie dorówna pięciogwiazdkowym restauracjom na ziemi. Co więc sprawia, że jedzenie w samolocie smakuje tak źle? Okazuje się, że sprowadza się to do podstawowej biologii człowieka. Kabiny samolotowe mają poziom wilgotności tak niski jak dziesięć procent podczas lotu, co jest szokująco, jeszcze drier niż pustynia Sahara. Gdy poziomy wilgotności są na najniższym poziomie, nasze zatoki nosowe ulegają odwodnieniu, co wpływa na naszą zdolność do smakowania i wąchania. Po chwili spędzonej w kabinie samolotu, zdolność twojego języka do smakowania słodkich smaków spada o piętnaście do dwudziestu procent, podczas gdy słone smaki są stłumione o dwadzieścia do trzydziestu procent.
Aby przeciwdziałać temu, niektóre linie lotnicze znacznie zwiększają ilość soli i cukru w swoim jedzeniu. Więc prawdopodobnie spożywasz znacznie więcej kalorii z tego posiłku na pokładzie, niż myślisz. Jeśli nijakie posiłki na pokładzie cię przygnębiają, jest coś, co możesz z tym, co możesz z tym zrobić. Okazuje się, że założenie pary słuchawek z aktywną redukcją szumów to idealny sposób na poprawienie smaku jedzenia i napojów w powietrzu. Dziwnie, ale badania wykazały, że głośne tło dźwiękowe może tłumić naszą zdolność do smakowania jedzenia. Więc użycie słuchawek do redukcji hałasu, aby zagłuszyć niski szum silnika, może przywrócić nasze zmysły do rzeczywistości. Ale to nie tylko pasażerowie mają problemy, gdy mowa o jedzeniu serwowanym w powietrzu. Istnieją pewne bardzo specyficzne zasady dotyczące tego, co piloci mogą i nie mogą jeść w trakcie pracy. I to z dobrego powodu. Piloci i współpiloci są ostrzegani, aby podczas pracy nie jedli tych samych posiłków, jako środek zapobiegawczy przed wzajemnym zatruciem pokarmowym. Jeśli coś jest bardzo nie tak z jedzeniem jednego pilota, co sprawia, że jest chory, drugi pilot może przejąć kontrolę. Jednakże niektóre linie lotnicze mają hierarchię jedzenia dla pilotów. W niektórych liniach pilotowi serwuje się posiłek z menu pierwszej klasy, podczas gdy współpilot może otrzymać coś z menu klasy biznesowej. To na pewno staje się dość niezręczną kolacją. Wąż w samolocie, biorąc pod uwagę odpowiedzialność za bezpieczeństwo setek pasażerów, nie ma się co dziwić, że bycie pilotem linii lotniczej często nazywane jest jednym z najbardziej stresujących zawodów na świecie. Chociaż stres związany z pracą to jedno, wyobraź sobie spędzenie godzin utkwionym w małym kokpicie z współpilotem, którego naprawdę, naprawdę nie lubisz. Cóż, okazuje się, że przy tak dużych stawkach unikanie pracy z kimś, kogo nie lubią, jest uważane w branży za kwestię życia i śmierci. Aby pomóc zredukować napięcia w powietrzu, każdy kapitan i drugi oficer otrzymuje listę Nie zestawiaj z, na której mogą wskazać nazwiska współpracowników, z którymi wolą nie dzielić lotu. Prośby są składane w miesięcznym harmonogramie, a zatwierdzona lista zaprzysiężonych wrogów jest włączana do systemu rezerwacji linii lotniczych, co uniemożliwia umieszczenie dwóch rywalizujących pilotów w tym samym kokpicie. Choć może się to wydawać trochę ekstremalne, być narażonym na rozprężenia spowodowane rywalizacją w miejscu pracy może prowadzić do poważnego wypadku, zwłaszcza podczas startu i lądowania, gdy potrzebne jest maksymalne skupienie.
Gdyby tylko w każdej pracy można było zagwarantować przyjemnych współpracowników. Najbezpieczniejsze miejsce. Przeciwieństwo tego, co filmy i programy telewizyjne mogą się wydawać. Podróżowanie samolotem jest dla ludzi jednym z najbezpieczniejszych środków transportu, a twoje szanse na śmierć w katastrofie samolotu pasażerskiego wynoszą oszałamiające jeden do trzy przecinek trzydzieści siedem miliarda. Pomimo faktów, prawie jeden na trzy Amerykanów ma lęk przed lataniem, co prowadzi wielu do zastanawiania się, gdzie jest najbezpieczniejsze miejsce w przypadku incydentu w powietrzu. Okazuje się, że analiza danych z siedemnastu katastrof lotniczych w ciągu ostatnich trzydziestu pięciu lat, przeprowadzona przez magazyn Time, znalazła odpowiedź. Time odkrył, że historycznie miejsca w tylnej trzeciej części samolotu miały średnią szansę przeżycia wynoszącą sześćdziesiąt osiem procent w porównaniu do sześćdziesięciu dwóch procent w części przedniej i sześćdziesiąt jeden procent w środkowej. Możesz pomyśleć, że jednym z najbezpieczniejszych miejsc w samolocie będzie miejsce przy przejściu, ponieważ da ci to szybszy dostęp do różnych wyjść awaryjnych na pokładzie. Jednak według danych miejsca przy przejściu w środkowej części samolotu są najgorszymi miejscami, które możesz zająć w przypadku katastrofy, z szansą przeżycia wynoszącą tylko pięćdziesiąt sześć procent. W międzyczasie miejsca środkowe, szczególnie w tylnej części samolotu, są absolutnie najbezpieczniejsze i dają szansę siedemdziesiąt dwa procent na przeżycie lądowania awaryjnego. Lubię taki wynik. Miejmy nadzieję, że żaden z nas nigdy nie będzie musiał ich przetestować. Tajemnice w chmurach. Jeśli kiedykolwiek miałeś miejsce przy oknie w locie, być może zauważyłeś mały otwór na dole okna. Choć może wyglądać mało, to jest to w rzeczywistości jedna z najpotężniejszych cech bezpieczeństwa samolotu. Ale dlaczego jest to tak ważne? Gdy ciśnienie powietrza spada podczas wznoszenia się, samoloty są zaprojektowane, by utrzymywać ciśnienie powietrza na bezpiecznym i oddychającym poziomie w kabinie. Ta znacząca różnica w ciśnieniu powietrza wywołuje duży stres fizyczny na oknach, dlatego muszą być tajemnice w chmurach. Jeśli kiedykolwiek miałeś miejsce przy oknie w locie, być może zauważyłeś mały otwór na dole okna. Choć może wyglądać mało, to jest to w rzeczywistości jedna z najpotężniejszych cech bezpieczeństwa samolotu.
Ale dlaczego jest to tak ważne? Gdy ciśnienie powietrza spada podczas wznoszenia się, samoloty są zaprojektowane, by utrzymywać ciśnienie powietrza na bezpiecznym i oddychającym poziomie w kabinie. Ta znacząca różnica w ciśnieniu powietrza wywołuje duży stres fizyczny na oknach, dlatego muszą być one budowane szczególnie mocno. Podczas gdy normalne okna pojedyncze łatwo pękną na tej wysokości, okna w samolotach składają się z trzech mocnych paneli akrylowych. Zewnętrzne okno chroni przed warunkami atmosferycznymi i utrzymuje ciśnienie kabinowe. Jeśli coś wydarzy się z tym pierwszym panelem, drugi działa jako zabezpieczenie. Panel wewnątrz kabiny natomiast zapewnia ostatnią linię obrony, by nie uszkodzić pozostałych. Ten mały otwór, o którym wspomniałem, znany jako otwór wentylacyjny, znajduje się w środkowym panelu i ma na celu zrównoważenie ciśnienia powietrza między środkowym a zewnętrznym panelem. Pomaga również zapobiegać zaparowaniu lub zamarzaniu okien, ponieważ w końcu większość naszej frajdy podczas lotu pochodzi z podziwiania widoków przez okno. Mówiąc o wnętrzu samolotu, czy zastanawiałeś się kiedykolwiek nad tymi małymi, czerwoną lub czarną trójkątną oznaczeniami, które można znaleźć w kabinie? Te oznaczenia mają na celu poinformowanie załogi, które okno zapewnia najlepszy punkt widokowy do monitorowania skrzydeł samolotu, pozwalając im sprawdzić, czy są jakieś problemy z skrzydłem lub silnikiem. Więc jeśli siedzisz przy takim trójkącie, staraj się nie panikować, jeśli stewardessa nagle zaczyna się przyglądać twojemu barkowi. Oprócz sprytnych oznaczeń i ikon, dźwięki są również wykorzystywane w powietrzu, aby utrzymać wszystko w ruchu jak w zegarku. Większość regularnych podróżnych rozpozna ten dźwięk. Większość z nas wie, że zazwyczaj oznacza to, aby wrócić na swoje miejsce i zapiąć pas bezpieczeństwa, ale w rzeczywistości może oznaczać znacznie więcej. Chociaż każda linia lotnicza używa swojego dźwięku dzwonka trochę inaczej, są pewne regularnie używane wzorce, na które możesz zwrócić uwagę przy swoim następnym locie. Pojedynczy dźwięk może być ostrzeżeniem od pilota dla stewardess o nadchodzącej turbulencji, ale może również oznaczać, że chce filiżankę kawy. Dwa kolejne dzwonki zwykle oznaczają, że samolot zbliża się do dziesięciu tysięcy stóp, podczas gdy trzy dzwonki oznaczają poważniejszy problem, taki jak ekstremalnie chory pasażer lub ostrzeżenie o ekstremalnej turbulencji.
Więc słuchaj uważnie. A jeśli dźwięki będą głośne, jak Sandstorm Darude'a, może czas na panikę lub na taniec. Kwestie klasowe, płaczące dzieci, ciasne siedzenia i brak miejsca na nogi. Loty w klasie ekonomicznej naprawdę mogą wydawać się drogą do piekła. Tymczasem reklamowane z prywatnymi miejscami, nienuszącą szampanem, truskawkami w czekoladzie i tak dalej, nic dziwnego, że pierwsza klasa staje się marzeniem wielu podróżnych. Luksusowa obsługa oferowana w klasie pierwszej może wydawać się idealna dla uzyskania wytchnienia podczas długiego lotu, ale czy wygórowana cena jest rzeczywiście tego warta? Porównując do klasy biznesowej, zazwyczaj drugiego najlepszego typu biletu, nie wygląda na to. Istnieje sporo funkcji, które mogłobyś uznać za zarezerwowane tylko dla pasażerów klasy pierwszej, a które w rzeczywistości są dostępne w wielu sekcjach klasy biznesowej. Zarówno kabiny pierwszej, jak i klasy biznesowej wielu linii lotniczych oferują wysokiej jakości, wielokrotne posiłki, czasami nawet serwowane na finezycznej porcelanie i w szkle, a także miękkie poduszki i kocyki. Wiele kabin klasy biznesowej oferuje również darmowe piżamy. Ostatnio wiele linii lotniczych inwestuje w maksowanie swoich usług w klasie biznesowej, planując zrezygnować z klasy pierwszej. A niektóre nawet tworzą prywatne kabiny w klasie biznesowej. Tak naprawdę jedyną zauważalną różnicą między tymi dwiema jest to, że klasa pierwsza oferuje nieco większe miejsce, które czasami jest wyposażone w prywatną suite, a także kilka dodatkowych pozycji w menu, takich jak szampanie, whisky. Jednak ogromna różnica w cenie nie odzwierciedla minimalnych różnic w usługach. Przeciętnie bilet w klasie biznesowej będzie kosztował około dwa razy więcej niż standardowe miejsce w klasie ekonomicznej, podczas gdy w przypadku klasy pierwszej zapłacisz sześć razy więcej za bilet w klasie ekonomicznej. Myślę, że wolę zaoszczędzić pieniądze i zainwestować w dodatkowy pokój w hotelu w moim miejscu docelowym. Co sądzisz? Kliknij przycisk Lubię to dla pierwszej klasy i przycisk Subskrybuj dla eleganckiego hotelu, a może zafunduj sobie oba, ponieważ jesteś na wakacjach. Leniwi latacze. Długie loty mogą być trudne dla pasażerów, ale zastanawiałeś się kiedyś, jak stewardzi zawsze wydają się być tak czujni i wesołkowaci?
Następnym razem, gdy wsiądź do długodystansowego lotu, zwróć uwagę na tajne drzwi, które wyglądają mniej więcej tak. Chociaż mogą wyglądać jak zwykła szafa do przechowywania, te drzwi prowadzą do całkowicie tajnego pomieszczenia. Wchodząc po bardzo wąskich schodach, stewardzi docierają do tak zwanej komory odpoczynku, która jest specjalnie przeznaczona dla załogi do zasłużonego snu. Te komory odpoczynku zwykle znajdują się w górnej części długodystansowego samolotu. Jedna z tyłu dla stewardów, a jedna z przodu dla pilotów. Łóżka są zaopatrzone w poduszki i kołdry oraz pasy bezpieczeństwa, które należy zapiąć, gdy członek załogi postanawia wypocząć. Znane w branży jako kontrolowany odpoczynek, stewardzi mają wyznaczony czas na odpoczynek w zależności od lotu, a ich towarzysze załogi budzą ich przez interkom, gdy ich przerwa dobiegnie końca. Niektóre bardziej luksusowe linie, w tym Singapore Airlines, oferują swoim pracownikom luksusowe prywatne kabiny do odpoczynku z jedwabiście gładkimi poszewkami na poduszki. Piloci z kolei często mają własne prywatne pomieszczenie w przedniej części samolotu, które zwykle zawiera dwa przestronne miejsca do spania oraz dwa miejsca klasy biznesowej, szafę i toaletę. Więc następnym razem, gdy zastanawiasz się, gdzie zniknął ten miły steward, który serwuje twój napój, mogą być tuż nad twoją głową, unosząc się w krainie snów. Bez żartów, dobre samopoczucie załogi, a zwłaszcza pilotów, jest niezwykle ważne. Szokujące statystyki to pokazują. W badaniach przeprowadzonych przez Brytyjskie Stowarzyszenie Pilotów Linii Lotniczych osiemdziesiąt cztery procent pilotów przyznało, że ich zdolność do latania samolotem została osłabiona z powodu zmęczenia, a pięćdziesiąt sześć procent przyznało, że zasnęło podczas prowadzenia samolotu. W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jeden z pilotów zasnął na czterdzieści minut w trakcie lotu komercyjnego z Cairns do Redcliffe w Australii i ostatecznie przeleciał nad swoim celem o siedemdziesiąt mil, zanim się obudził. Na szczęście większość samolotów komercyjnych ma autopilot, aby podtrzymywać takie rzeczy jak wysokość. Tak więc piloci nie są właściwie zobowiązani do całkowitej kontroli statku powietrznego przez cały lot. Jednak w sytuacji awaryjnej jeszcze bardziej niebezpieczne jest, by zasnęli, a to z pewnością znajduje się na mojej liście powodów, dla których warto zacisnąć zęby przed moim następnym lotem. Odporność na śmierć. Chociaż nie jest to coś, o czym lubimy myśleć, ludzie umierają prawie wszędzie, a czasami może to obejmować trzydzieści stóp w powietrzu. Chociaż jest to niezwykle rzadkie, załoga pokładowa musi być przygotowana na niefortunny incydent śmierci w powietrzu.
Jeśli podczas lotu pasażer umrze, załoga zwykle musi poczekać, aż samolot dotrze do celu, aby usunąć ciało z samolotu. Czasami linie lotnicze oferują zmarłemu pasażerowi ostatni upgrade i przenoszą go do cichszej kabiny klasy pierwszej. Jeśli naprawdę nie ma możliwości przemieszczenia zmarłego pasażera, załoga pokładowa przykryje jego ciało kocem, upewniwszy się, że jest zapięty dla bezpieczeństwa innych pasażerów. Singapore Airlines poszło krok dalej niż starożytna metoda ukryj je pod kocem i próbuj się nie bać i uruchomiło flotę samolotów Airbus, w których zainstalowane są komory specjalnie przeznaczone do przechowywania średniej wielkości ciała na wypadek śmierci w locie, znane jako szafki na zwłoki, co zresztą brzmi jak nazwa zespołu death metalowego. Te schowki zostały specjalnie zainstalowane w modelu Airbus A trzysta czterdzieści pięćset, co miało sens, skoro te samoloty odbywają najdłuższy regularny nienależący lot pasażerski na świecie. Podróż z Singapuru do międzynarodowego portu lotniczego imienia Johna F. Kennedy'ego w Nowym Jorku trwa około osiemnastu godzin i czterdzieści minut. Zdecydowanie wolałbym mieć obskurną szafkę na ciała na pokładzie, niż być stewardem, który pyta pasażerów w klasie pierwszej, czy nie przeszkadza im siedzenie obok zwłok przez osiemnaście godzin. Które z tych sekretów lotniczych zaskoczyły cię najbardziej? Czy masz jakieś własne do podzielenia się? Daj mi znać w komentarzach poniżej i dziękuję, że leciałeś z Be Amazed.